Miłosława,
Mając silną wolę doskonale służyć Tobie i całym życiem ściślej naśladować Chrystusa, odnawiam swe śluby złożone w dniu profesji, czystości, ubóstwa i posłuszeństwa, według reguły braci i sióstr trzeciego zakonu regularnego świętego Franciszka i Konstytucji Zgromadzenia Córek Matki Bożej Bolesnej. Całym sercem tej rodzinie się oddaję, aby za łaską Ducha Świętego, przy pomocy Najświętszej Dziewicy Maryi, świętego Józefa, świętego Ojca Franciszka i wszystkich świętych zakonu serafickiego, służąc wiernie Tobie i Kościołowi, osiągnąć doskonałą miłość. Po tylu latach przeżytych w tej radosnej służbie, z wdzięcznością błogosławię ten dzień, kiedy po raz pierwszy, lat temu pięćdziesiąt, złożyłam zakonną profesję czystości, ubóstwa i posłuszeństwa. W tej chwili radosnym sercem swoje śluby odnawiam i potwierdzam. Amen.
Pobłogosław Boże te krzyżyki mające oznaczać nowe życie w ścisłej łączności z Chrystusem i Duchem Świętym. Amen. Służebnico Pańska, trwaj w wierności Chrystusowi, to On Cię niegdyś wezwał po imieniu, poznałaś głos Pana i poszłaś za Nim.
Amen.
Czcigodna siostro, krzyż Chrystusowy niech Ci będzie światłem, źródłem siły i niezawodnej nadziei, aż się dla Ciebie spełnią obietnice Pana. Czcigodna siostro, krzyż Chrystusowy niech Ci będzie światłem, źródłem siły i niezawodnej nadziei, aż się dla Ciebie spełnią obietnice Pana.
Amen.
Czcigodna siostro, krzyż Chrystusowy niech Ci będzie światłem, źródłem siły i niezawodnej nadziei, aż się dla Ciebie spełnią obietnice Pana.
Amen.